Minecraft, ale utknąłem we własnym śnie. Czy rzeczy, o których pomyślę, będą w tym śnie się pojawiały i czy pomoże mi to pokonać smoka? A jeżeli ty też dzisiaj spałeś, to zostaw łapkę w górę. Sprawdźmy, ile ludzi dzisiaj spało. Zaczynajmy. Bęk! Nie do końca wiem dlaczego, mylę państwo, ale znajdujemy się w chatce wiedźmy. A w zasadzie to jesteśmy tutaj utknięci, bo są żelazne drzwi nie do otwarcia. I zrobiło się jakoś ciemno na dworzu. Może chociaż w skrzynce coś ci... No, super, dzięki. Wiecie co, prześpijmy się i zobaczmy, czy z rana po prostu być może otworzą nam się drzwi. Fajnie by było.
1 hour later.
Halo, ej! Poczekaj, gra się zacięła aż się. O! Co się stało? Halo? Czy ja mogę do chatki, gdzie spałem? Co tu się wydarzyło się? Czy ja właśnie wyleciałem w chmury, jestem w jakimś dziwnym śnie? Jakby w ogóle tytuł filmu o tym nie mówił. <laughs> Okej, co jest? Czy ja mogę przestać... O! Mogę przestać latać. O nie! Ej, nie mogę niszczyć chmur w moim śnie? Halo! Ej, ja tam widzę jakieś dziwne świecące pałki, ale czy to nie wygląda przypadkiem jak rogi jednorożca?
Co?
Ewidentnie to muszą być rogi jednorożca, bo ja tak... To są rogi jednorożca. A dokładniej odłamek rogu jednorożca i mamy jeszcze proszek z rogu jednorożca. Co się dzieje? A po co mi to? Łocie panie! Ale tego dużo! I ja tak... <laughs> Czekaj, bo co w tym śnie dalej się dzieje? <laughs> Utknąłem tutaj u góry i będę tylko z jednorożców jakieś rzeczy sobie podnosił? Okej, ja tutaj widzę, że ewidentnie jak biegam sobie dalej, mogę podnosić te rzeczy i świat w moim śnie się dalej generuje. Dobra, wygląda to dość niepokojąco. Czy to nie jest tak, że ja dalej jestem tam w tym domku i po prostu faktycznie utknąłem w głowie? A ty kliknij sobie suba, no bo jest za darmo, to czemu nie? Ej, a mogę po prostu spaść i się obudzić, jakby... Czekaj, o! Nie. Nie mogę. To mnie cały czas unosi, chyba jestem utknięty tu u góry. Czekaj, a coś z tego da się w ogóle zrobić? Jakby ja nawet nie mam... Ej, halo, przecież ja właśnie nawet nie wiem, jak zrobić sobie craftingu. Poka to. Nie. <gasps> O ty popa! Crafting table. Ty jakim cudem zrobiłem crafting w ogóle z tego? O co tutaj chodzi? Ej, ja mogę robić tutaj różne rzeczy z tego. Jak dobrze widzę, nawet mogę robić stacje robocze. Ej, czy to nie oznacza, że tutaj być może, tylko być może, znajdę na przykład jakąś wioskę? Podniebna wioska w chmurach w mojej głowie to musi być najlepsza wioska na świecie. Tak, w tym momencie marzę o tym, żeby pojawiła się tutaj wioska i ona się pojawić musi się, bo to mój sen, halo, jakby tak musi się wydarzyć. Aż mi z tego wszystkiego wziął i świat pod nogami zniknął. Ej, czy mi się wydaje, czy mi się tam właśnie wioska przyśniła? Co ty gadasz? Nie gadaj, że będą tutaj... Nie, to nie niebiańscy, to będą... Ty, oni są normalnie w piżamach. Villagerowie ze snu, normalnie cała wiocha tutaj się pojawiła, co ty gadasz? Jak ja mam wejść do góry? Halo? Ty, to jest duże. To jest dużo villagerów, ty. A może coś znajdę w środku specjalnego? Dzień dobry. Zastałem siebie we śnie?
Czekaj, ale oni tutaj niczego totalnie nie mają. Halo, panowie biedakowie, macie coś tutaj dodatkowego? Tak chyba niekoniecznie. Czekaj, wiesz co? Ja się faktycznie zastanawiam, czy teraz nie przygotować im na przykład tych stołów do pracy, bo może wtedy będą coś konkretnego od nich kupić. Ej, ziomek, czekaj, masz to! Chodź do roboty. <laughs> Czekaj, będzie smoker i będzie ten. Czekaj, okej, i możemy co... Okej, mogę. Normalnie wymienić u niego te rzeczy. Dobra, wymieńmy sobie na te proszki, bo ja ich mało mam. O, i od niego też? Dobra. Trochę tego jest i czy coś nowego ci się pojawi? W ogóle coś mogę teraz kupić? Ej, no niby mogę, jedzenie w końcu, halo, nie będę głodny chodził. To ja poproszę kurczoków, trochę by się przydało, jakby nie było. A ty, kolego przesympatyczny? Okej. Możemy flinty od niego kupić, kupię jeden i poczekajmy, co teraz nowego u niego się pojawi. No, co masz Ej, dobra, łuk możemy kupić, to się przyda. O, jakby w moim śnie, to ja bym chciał, jak już jestem, to chciałbym grę przejść w sobie, nie? Okej, trzeba... Dzień dobry? A ty, skąd ty żeś się wziął? Teraz mogę nawet kuszę kupić. Okej. On będzie miał kolejny level, czy tak średnio, bo tak nie widzę, żeby coś u niego się zmieniało. Ej, dobra, nawet możemy kupić zenchantowany łuk. To po co ja tamten kupowałem? O, elegancko i możemy w końcu kupić strzały, tylko mi się trochę tak jakby odłamki jednorożca skończyły, jego rogu jakby. <laughs> Muszę pójść na zakupy, stary. Dobra, łuk mam, strzały jakieś też. Będę musiał dorobić resztę tych rzeczy, ale najpierw muszę nazbierać troszkę tych wszystkich rogów i dać każdemu robotę. Być może uda mi się w końcu znaleźć coś, dzięki czemu będę mógł przejść grę. Albo jakieś bloki, czy to jest w ogóle gra bez bloków dzisiaj? To jest pełno tych domów w tych wioskach. A kiedy ja się będę mógł obudzić, tak przepraszam bardzo. <laughs> Wydaje mi się, że to jest ważne pytanie. Dobra, skoro tamtych zrobiłem sobie na maksa, no nie, to weźmy, zróbmy sobie drugi crafting, bo nie chce mi się wracać. I zróbmy na przykład sobie stół do kowalstwa. Ej, może sprzeda mi coś konkretnego, jakąś zbroję, narzędzia, no nie wiem. Ej, no mogę kupić normalnie motykę. Jak mamy takiego, to zróbmy może jeszcze... Czy ja zrobiłem właśnie drugiego smokera? No bez jaj. Okej, możemy kupić dzwon, tak nie bardzo widzę, żeby mi się to przydało. Siekiera, w końcu coś konkretnego. Okej, coś mi się psuje z oczami. Ten sen jest bardzo dziwny, czemu to jest różowe i niebieskie. Łopata z silk touchem, genialnie. Do czego mi? Nie wiem, bo i tak nie mogę tu niczego <laughs> wykopywać przecież, no halo. Dobra, mamy jeszcze kilof, bo jakby nie było, ja tutaj będę mógł, chyba mi się wydaje, dostać się w późniejszym etapie do Netheru. Albo do Aederu. Ty, bo mogę zrobić obsydian, czy mi się... Ty, pato... A dlaczego tylko jeden? Normalnie 11 obsydianów, mogę zapalniczkę też zrobić. To ja wszystko robię z rogów jednorożca, jakby co tutaj się dzieje? Oj, mogę zrobić bloki śniegu do chodzenia. Ej, to się może przydać bardziej. <laughs> To jest porąbany sen. Dobra, idę do kolejnego domu, bo tutaj już oni nie chcą w ogóle ze mną handlować. Ej, mogę zrobić łóżko, jakby chciałbym się... A nie, czekaj, we śnie chyba się nie da przespać, nie? Tak, to... <laughs> Czekaj, o Boże, nieważne. O, dobra, zbroja też się przyda, dawaj to! Bez zbroi to ja dalej nie idę, tylko znowu mi się rogi pokończyły. Dobra, prawie jesteśmy obkupieni cali, tylko ma jeszcze dalej. Dobra, ja muszę zbierać trochę więcej tych rogów. Okej, kupiłem żelazne z rzeczy po to, żeby dopiero teraz móc kupić diamentowe, super, dzięki wielkie, stary. Zawsze marzyłem o tym, żeby kupować tak bez sensu rzeczy właśnie. Dobra, pójdźmy do kolejnej wioski, zróbmy jakiś kolejny stację roboczą. Zobaczmy, co teraz dalej będą sobie przygotować, bo brakuje mi jakiegoś miecza, cokolwiek, żebym mógł wejść na przykład do Netheru.
Chociaż już mogę w sumie wejść do Netheru. Pytanie, czy Nether też będzie moim takim dziwacznym snem. Ej, czekaj, czekaj, bo tak myślę, jeżeli znajdziemy kleryka, nie? Tego gościa od tego miejsca, to czy on mi sprzeda coś, co faktycznie na przykład mi się przydala? Perły? No nie wiem, cokolwiek, żeby zrobić end dalej, żeby go odpalić. Bo ramę portalu mogę zrobić sobie samemu, ale potrzebuję do tego oko Enderu. Okej, możemy kupić tutaj glowstone. Czy to nie jest tak, że mogę odpalić sobie... O, panie, czekaj, czekaj. Ja będę mógł odpalić sobie Eder? Daj mi takie jeszcze dwa. O, panie, normalnie Eder sobie będę stworzyć. Poka to normalnie, to musi zadziałać. Czekaj, czekaj, czekaj. Wystarczy mi? Czekaj, jak to ciężko. 2 i 3, okej. Raz, dwa i trzy. Dobra, czy jak wykopię to łopatą, to to dostanę? Proszę. Tak, tu pyk, pyk, tu cyk, pyk. Podpal i... No i moje marzenie się nie spełniło. Panie, to chyba jednak koszmar jest, wie pan? Perły, ej, elegancko, możemy je kupić w końcu! Dobra, ja bym chciał dużo pereł, tylko nie stać mnie na dużo pereł. Czekaj, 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 ty stąd nie odchodź, ja muszę nazbierać więcej rogów. Adam, czekaj, lecę! Łap mnie. No i że się złapał. Dobra, mam 13 pereł. Co teraz? Bo w zasadzie to mamy bardzo dużo rzeczy. Czy to nie jest tak, że teraz powinienem wybrać się już do Netheru? Bo jakby nikt mi nie sprzeda tych pałek, nie? W sensie, że mógł sobie zrobić to takie zenchantowane oko. W sensie, że Blaze Rody mi chodzi. Czekaj, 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 ja muszę jeszcze raz zrobić sobie tego łuczarza, bo tak tyle strzał to mi nie wystarczy. Czekaj jeszcze raz, niech one dadzą mi tak od razu strzały do kupienia, a nie, że muszę się wymieniać bez sensu. O, i o to chodziło, Andrzeju, Boże, jak ja cię uwielbiam. No i teraz to ja mogę iść. Dobra, zróbmy portal do obsydianu, co do Netheru. Okej, czy to zadziała? Powinno, no nie? Dobra, jesteśmy, wejdźmy, zobaczmy, czy Nether jest Netherem takim normalnym, to będzie koszmar? Ewidentnie trafiłem do koszmaru, ale dalej, okej, ja dalej jestem we śnie, bo dalej jakoś dziwnie latam. Ale widzę już teraz fortecę, także najważniejszy mamy przy sobie. Okej, dawaj ich, tylko muszę jakoś tak... No właśnie, najlepiej z łuku, bo tak to ja nie mam czym się bronić, nawet nie mam żelaza, żeby zrobić sobie tarczę, ani żadnych potek. Dziwny ten sen, nawet lawa tu nie płynie. Za to wycieka z dachu, super, świetna sprawa. Mam pierwszą pałkę. Dobra, wynośmy się z tego koszmaru jak najszybciej z powrotem do tego mojego pięknego snu pod niebem. Ty tak teraz patrzę, nie? Ty, co jest z tymi blazami? Czy one są łyse? Ty no normalnie, nawet brodę ma. Co to jest za porąbany sen? Idę stąd, zostaw mnie, nie strzelaj do mnie.
1 hour later.
Do zrobienia portalu będziemy potrzebowali jedną Ender Eykę. Tak to się nazywa? Nie wiem. Okej, super, mam tego gigantycznie dużo. Dobra, dostałem 12. Mogę to postawić? Mogę, chłopaki? Nie ma problemu? Elegancko. No widziałeś? Genialnie, dobra. O, perły! Ty, czekaj, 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 wracaj, wracaj, wracaj! Jest, ale bym się zdenerwował, jakby pękło.
Okej. Udało się odpalić, chłopaki, idziecie ze mną? Strzały mam, miecza nie mam, ale nie mam skąd wziąć. Najwyżej będziemy siekierą tłuc. No nic, wejdźmy do środka i zobaczmy, czy ten świat będzie całkowicie normalnym światem. Okej, to jest w miarę normalnie. Dobra, pokonajmy smoka, co? To jest dobry pomysł. Jak już przez sen smoka pokonuję, to w ogóle jest genialnie. Okej, chyba została nam ostatnia wieża. Czym ja mogę tego smoka tłuc poza tym? No tylko siekiera, a ta siekiera tak średnio do bicia. No nic, jak trzeba siekierą, to siekierą. Jakiś krzywy ten łuk mi sprzedali, nie mogę go trafić w ogóle. Dobra, perczuję, to już musi być końcówka. A ty będziesz go ze mną bił, panie Endermanie? Ej! Co się stało? Co to jest za napis? Que extano suevetuve, sone que subia por las nubes. Czekaj, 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 co to jest napisane? Czy mi się to wszystko przyśniło? Co to znaczy i dlaczego w ogóle nie jest po polskiemu i co tutaj, to są unicorny, to wszystko. Nie gadaj, że mi się przyśniło, że pokonałem smoka, no bez jaj. <laughs> Było tak blisko!